Nie?
No ja, trenerze, ja to jestem zawsze perfekcyjnie, nie? Proszę się tu pokazać, trener. Trener, trener.
Możemy tak już, ty. A, to już możemy tak, nie? Ty.
Nie, to całe życie filmowe. Ale trenerze.
Kurwa, ja jedna półkę.
<laughs> Ja będę mamie pokazywał, później będzie mi tam spać nie będzie mogła, nie?
Ale nie, warunki może takie strzelić tamto z daleka, nie?
Spoko. Pokażę się, brzydki.
Brzydki pokaz.
Ta.
<laughs> Oj Boże.
Grzegorz, no nie, no już tego to nie pokazuj, człowieku.
No tak, to jak że wszystkie dziewczyny cię rzucą, człowieku, i co będzie?
<laughs> Tak, tylko pieprzami te dziewczyny, to jest najlepsze, teraz jestem samotny. No, to oczywiście ja.
Poszło coś już, czy nie? To dawaj teraz gdzieś tutaj ustaw się, gdzie tam walnąć?
Nie, ja filmuję teraz, nie?
A filmujesz?
To jest film. No ja.
<laughs> Piękności, jasny gwint, no wszystko teraz jestem ja, teraz ja, teraz ja.
<laughs> Teraz ja. A to co to?
<laughs> A to
Ło, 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 jaka kostka! Ale to dziewczyny, wiecie.
dobrze.
<laughs> Dobra.
Sympatia.
W spokoju, jak się nazywa ten? Jak się nazywa ten niby hotel? Jest Railway.
Railway.
Gdzieś tam Railway, ten coś tam.
<laughs>
Londyn, nie?
To jest to.
Przynajmniej ma wyglądać.
Dobrze jest, no.